Szczęść Boże. 29 stycznia 1922 rok. Przypada akurat dzisiaj rocznica wymordowania Polaków za to tylko, że byli Polakami we wsi Koniuchy. Kto tego dokonał? No, kto? Jest to żydowska zbrodnia na narodzie polskim. Ja tak oczekiwałem, że prezydent Polski Andrzej Duda, czy nadpremier Jarosław Kaczyński, czy ten z krzywą mordą Morawiecki zająkną się w mediach i potępią tą żydowską zbrodnię, którą dokonano na tej wsi Koniuchy. Jest to wioska obecnie na Litwie. No ale jaka była przyczyna wymordowania, bo to też jest ważna rzecz. Tam nawet, no co? Żydzi, którzy tworzyli te bojówki na tych terenach, a było ich tam sporo, to tak zwani uciekinierzy z getta w Wilnie czy Kownie. <clears throat> Dziwne, że mieli broń. Takie to były te getta, bo wiadomo, były to tworzone getta, żeby no, się odizolować od Polaków. No, tak to wyglądało zawsze. O tym opisywał Stanisław Staszic. No i co jest takiego w tych Koniuchach? Te polskie wsie, które tworzyły samoobrony przeciwko tym bandom, które napadały na wsie i okradały. Napadały na wsie, okradały, gwałciły. Tak to Żydzi robili, no nie? No i co jest takiego? Powstała samoobrona, która pilnowała wioski, żeby przypadkiem te bandy żydowskie nie kradły, no nie? No to nawet jest taka słynna wypowiedź jednego z Żydów, który stwierdził, że nigdy tak dobrze nie jadł jak podczas okupacji, no bo się jedli to, co ukradli, to, co zrabowali Polakom, jeszcze gwałcąc i mordując. No i w zemście za powstanie samoobrony wzięli, zrobili napad na tą wioskę. No takie nazwiska jak Izaak Kowalski, Izaak Kowalski, no piękne polskie imię, no albo Chaim Lazar, Chaim Lazar, no super nazwiska, no nie. No i A dowodził między innymi też tymi Żydami Jakow Prenner. Jakow Prenner. Jakub, no nie? No i oni nad ranem z 29 na 30, chyba tak to było, napadli na wioskę, podpalali. Tam nieliczni tylko ocaleli. W wiosce mieszkało około 300 Polaków. Najmłodszy zamordowany był dwuletni chłopiec. Także, no ale to są takie opisy nawet, bo ci Żydzi się później chwalili, oni pomiędzy sobą w tym muzeum żydowskim, czy gdzieś są przedstawiani jako bohaterzy. No ale są opisy, jak to brali kobietę i kamieniem tłukł po głowie, żeby ją zabić, no nie? Specjalnie tak położył, rozebrał kobietę, rozebrali kobietę, no i kamieniem bił potąd po głowie, aż ją zabił. No nie? Takie znęcanie się, takie po prostu no straszne rzeczy. Takich miejscowości tam na Kresach było więcej. No. Żydzi, którzy tam byli, trzeba wiedzieć, że to jest ta... Oni po powstaniu styczniowym tam zostali przesiedleni. No i w miejsce wymordowanych Polaków wywiezionych na Białe Niedźwiedzie. Także tutaj trzeba o tym pamiętać, oni się nigdy z Polską nie utożsamiali. No i jako komunistyczno-żydowskie bandy napadały na Polaków, grabiły, mordowały. Przykład Koniuchów jest to dramatyczny. Dlaczego prezydent Polski Andrzej Duda, dlaczego z krzywym ryjem Morawiecki o tym nie powie? No ja bym oczekiwał, że skoro są opłacani przez naród polski, chyba że nie, chyba że ich tam finansuje jakiś Soros albo inny brzydal. No i co? Koniuchy, my pamiętamy, my będziemy przypominać o tych żydowskich zbrodniach na narodzie polskim. Mnie zbanowano na Facebooku, jak skomentowałem zdjęcie Andrzeja Dudy, który tutaj przypomina, że jest Dzień Holokaustu. Tylko dlaczego nie mówię o Holokauście narodu polskiego?
Wiadomo, że takowy jest i był. I za to, za prawdę o tym, no nie, to dostałem na Facebooku bana, co jest po prostu rzeczą przestępczą. I ja oczekuję, że zostanie wprowadzony przepis, że jeżeli Facebook będzie blokował, to odpowiada osoba, która jest wydelegowana na kraj i odpowiada karnie, bo jeżeli za prawdę bierze się, wywala profile, likwiduje konta, daje bany i nikt nie ponosi odpowiedzialności, no to władza popiera przestępczość w tym momencie. Proszę z tym zrobić porządek jak najszybciej. Nigdy więcej takich sytuacji, że takich mordów na Polakach. Teraz nas się znowu szykuje w konflikt ukraińsko-rosyjski. A przypomnę, że Ukraina to też taki twór, który powstał, żeby osłabić żywioł polski, żywioł ruski, Madziarów, Rumunów, Słowaków, wszystkich, żeby to osłabić. To była taka kukułcze jajo złożone przez Niemców, no nie? Taki był układ z Dorotenstrasse, trzeba to przypominać. Cześć pamięci pomordowanym Polakom przez żydowskich zbrodniarzy, cześć i chwała. My o tym pamiętamy, przypominamy koniuchy. Dzisiejsza rocznica, no smutna. Zginęli tylko dlatego, że byli Polakami i że stworzyli samoobronę, która pilnowała, żeby Żydzi nie okradali. No nie? Tak to wygląda. Dla Telewizji Narodowej mówił Bartłomiej Kurzeja. No i no mogę tak na przykład, no bo to jest opisane, no, nie, w ogóle tak, ci Żydzi, przeważnie komuniści, no to jest po prostu, no tam ich było sporo, ale pamiętać należy, skąd oni się tam wzięli, jak czołem Wielkiej Polsce.